Siema, witam was Sebek, Sebek w ostatnim odcinku z serii Turniej Kobiet. No to gramy półfinał z Anglikami. Angielkami. Nie wiem, jak to się odmienia, trudno to właśnie jest odmienić. Sinclair czy Steinkrem, czy zobaczymy. Później kariera. Ciekawe, czy się uda. Nie udało mi się jeszcze dodzwonić do Filipa Byby, no nie wiem, czym to jest naprawdę spowodowane. Właśnie tak to chciałem wykończyć, no ale oczywiście no nie, no bo po co.
Spodziewamy się ekscytującego spotkania półfinałowego. Na tym etapie rozgrywek emocji na pewno nie zabraknie. Już tylko krok, czyli obie drużyny od wyśnionego finału.
I kolejny mecz gramy u, u, u Kanadyjczyk?
Zapowiadają się więc fantastyczne emocje.
U, u nas. No.
Dzisiaj reprezentantki Kanady zmierzą się z reprezentantkami Anglii.
Na naszym boisku, o może tak. Renifer.
Anna Połtawkina poprowadzi ten dzisiejszy mecz.
Polak.
Sophie Schmidt.
Ciekawe, czy dodają, czy dodadzą reprezentację kobiet.
Fatalne podanie, no i strata. Jill Scott. Christine Sinclair.
Ej.
Faul, rzut wolny. Jak go wykorzystają?
A ten mur skoczył, widzicie?
Strzał prawdopodobny i oczywiście odległość do bramki była idealna.
To jest właśnie to.
W tej próbie trochę jednak do ideału zabrakło, inaczej byłby gol. Ale rzeczywiście ładny, choć minimalnie niecelny strzał. No błąd, strata. No będzie gol! Aj, niewiele brakowało. Lucy Bronze.
Czemu brąz?
Stacey Moore.
Ona ma brązo, brą, brąz na nazwisko.
Złe podanie i strata w środku pola. No, udało się przejąć.
Może gold.
Czyste zagranie, przejmuje piłkę.
Od razu.
No, to było ostre wejście.
Jest faul. Ty masz siły.
Zawodniczki w murze zmniejszyły odległość do piłki. Sędzia patrzy na to pobłażliwym okiem. Była daleko od bramki, ale wiele nie gdyby ma.
No nie mogę, jest blisko, jest blisko, ale jest daleko, no.
To byłby piękny gol. Kilka centymetrów bliżej i mielibyśmy kandydata na trafienie sezonu. Desiree Scott. Christine Sinclair. Czy utrzyma się przy piłce? Sophie Schmidt. No, takie zagrania często kończą się utratą piłki. Dobre przejęcie podania w środku pola.
Ładnie teraz ją ograła, wciąż ma piłkę przy nodze. Christine Sinclair. Melissa Tancredi.
Dobrze, dobrze. Wciąż nie udaje mi się skontaktować z Filipem Byby, a więc no spadają szanse tak naprawdę na nagranie kariery.
Kaylee Kyle.
Jakiej kariery? Co ja mam z tymi karierami?
Alex Scott.
Na nagranie gry z kolegą FIFA szesnaście to już naprawdę by był koks, bo nikt gry z kolegą nie nagrywa, tylko ja mam takie pomysły.
Kaylee Kyle.
I gol.
Fara Williams! Uderzenie w stronę bramki.
Dobrze.
Wybija, ale piłka wciąż w polu.
No kariera to chyba będzie Borussia Mönchengladbach, tak myślę. Jeśli nie, no to poszukamy szczęścia w lidze angielskiej.
Jill Scott. Sędzia przerywa grę. Czy będzie kartka?
Też jest duża szansa, żeby zagrać też Bayernem Leverkusen.
Kaylee Kyle. Melissa Tancredi.
Co to było?
Nieudane dośrodkowanie. Nie było tam nikogo.
<laughs> Na trybunach nie było nikogo.
Melissa Tancredi. Adriana Leon.
Aha. No nie.
Tony Dajan. Dobrze, udane czyste odebranie piłki. Desiree Scott. Christine Sinclair! Ależ wspaniale!
Oj, było blisko. I mamy rzut rożny.
Piłka wychodzi i będziemy mieli rzut rożny. Bramkarka wychodzi do piłki, niebezpieczeństwo zażegnane. Jest okazja! Brawo, brawo, świetnie broni tę trudną piłkę.
Oj.
Za nami niezła pierwsza połowa, a półfinał nadal pozostaje nierozstrzygnięty i nie... Oto druga połowa spotkania.
Jest, nie jest źle.
Szansa!
Technicznie nikogo.
Aj, bardzo niecelnie teraz.
Lyon. A może właśnie takim Lyonem z Lacazette? Nie wiem. Zobaczymy, jak to będzie. Bang. Bang, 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 bang.
Strata w środkowej strefie boiska. Christine Sinclair. Joe Potter. Przejęcie piłki pod własnym polem karnym, dobra interwencja. Ryzykowna, ale udana interwencja.
Może technicznie.
Niestety piłka poszybowała daleko od bramki.
A.
Zmiana w reprezentacji Anglii.
Nope. Nope.
Dobry przechwyt, przejmuje teraz piłkę. Przejmuje piłkę na własnej połowie. Trener drużyny gości przygotował już do zmiany piłkarkę z ławki. Tak, czeka tam przy linii bocznej na przerwę w grze i będzie mogła wejść. Uderzenie z daleka całkiem jej nie wyszło. To chyba nie był najlepszy pomysł. Zostanie zmieniona jedna z reprezentantek Anglii. Głową skierowała piłkę do koleżanki.
Dobrze, jest prawdopodobieństwo, że stracimy bramkę jednak. Pięknie wyczyszczona została zawodniczka Anglii.
Sędzia przyznaje rzut rożny reprezentantkom Anglii. Znów piłka poza boiskiem i znów rzut rożny. Sophie Schmidt. Wilkinson. Cudowna seria podań, jestem pod wrażeniem.
No, tylko faul.
Arbiter przyznaje rzut wolny reprezentantkom Anglii.
My faulowaliśmy, tak?
Lucy Bronze.
Uderz, uderz, dobrze, dobrze.
Pewnie broni ten strzał z daleka. Desiree Scott. Oto i statystyka meczu.
Nawet nie ma pakietu Bundesligi.
Posiadanie piłki, jak widać, podobne. Bardzo wyrównany mecz. Ach, szkoda, strata.
To jest rzut wolny.
No, blisko do bramki i jest rzut wolny.
No i tym razem strzelimy po ziemi.
Zawodniczki w murze zmniejszyły odległość do piłki. Sędzia patrzy na to pobłażliwym okiem.
Uuuu, udało się.
Bramka!
Z dziurką chyba poszło.
Idealne uderzenie, piękny gol.
Zobaczymy to z tej powtórki.
Ależ to piłka przyleciała idealnie, bo proszę zobaczyć. Uderzenie piłki. I zawodniczki w murze. Potter i Williams zrobili taką lukę. Odsuwają się od piłki, żeby ich nie trafiła. Ta piłka idealnie pomiędzy tym murem przeszła. Chociaż się tu... Co? What the fuck? Ej, patrzcie. A nie, dobra, dobra. Przeszła przez tą dziurę. Odbiła się jeszcze od nogi Potter. Ale bramkarz się oczywiście tego nie spodziewał. Proszę zobaczyć na postawę bramkarza. Jeszcze tego odbicia się nie spodziewałem. Mamy piękne jeden do zera w siedemdziesiątej piątej minucie.
I odeszli Popatrzmy na rezultat jeden do zera.
Uj, uj, uj.
No to było ostre wejście. Złe podanie i strata w środku pola. Trener drużyny przyjezdnej przygotował do zmiany zawodniczkę z ławki. Czeka teraz przy linii bocznej, aż sędzia główny pozwoli dokonać zmiany.
Pewnie w finał będzie na wyjeździe grać.
Kane Tai. Przerwana akcja, mogło być groźnie. Zza linii bocznej rozpoczną zawodniczki z Kanady. Zmiana w reprezentacji Anglii. Ależ walczą o piłkę. No i mamy dobry, udany odbiór. Sophie Schmidt. Uderzenie. Nie ma gola, proszę Państwa.
Uuuu! Kai.
Chętnie zobaczymy powtórkę tej bramki, bo piłka trafiła pod samą poprzeczkę. Świetny strzał. Zgadzam się, piłka nie do wyjęcia.
Ładnie.
Trudno tu winić bramkarza. Dwie bramki przewagi to powód do uspokojenia gry. Sophie Schmidt.
Nie ma siły, żeby już biec. Ale zauważa Sinclair. Piętka.
Kane Tai.
Piękne rozegranie i lobikiem.
Uderza!
Piękny gol.
Kanadyjki strzelają gola. Potwierdzają swoją dobrą postawę przez spotkanie.
Z pierwszej piłki lobikiem.
Teraz nikt już nie powinien mieć wątpliwości, komu należy się zwycięstwo.
Tańczyli.
Piłka wpadła do bramki tuż pod poprzeczką, ależ precyzja tego strzału minimalnie wyżej i nie byłoby bramki. Zaczynamy być Świadkami bardzo jednostronnego widowiska.
No i...
Wysoko nad poprzeczką.
Kanada to fajne państwo, właśnie z Kanady pochodzi FIFA i E A Sports in the Game.
Jill Scott.
Dlatego wziąłem Kanadę, a ponieważ jest to też bardzo fajne miasto, mi się bardzo państwo podoba mi się znakomicie. Znaczy, no, podoba mi się, zarąbiste jest.
Steph Houghton.
Dlatego wybrałem Kanadę, bo jednak podoba mi się to bardzo państwo należące do Ameryki Północnej, a więc wygrywamy mecz, gramy w finale.
Przed meczem pytali kibice, czy będzie finał. Teraz już mogą pytać, czy będzie puchar. A
Gramy ze Stanami Zjednoczonymi. Nie przedłużając, zapraszam was na ceremonię finału. Łam. Spadło.
Witamy Państwa serdecznie. Relacjonować ten mecz będą Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski. Zapraszamy na finałowy mecz tego pucharu. Emocji na pewno nie zabraknie, jak przystało na spotkanie tej wagi.
Lloyd.
W specjalnym programie rozwoju kanadyjskiej piłki najlepsze zawodniczki grają w Stanach, a ich pensje opłaca państwowy fundusz. No tak, jak się uczyć, to od najlepszych. Te doświadczenia na pewno będą procentowały. Anna Połtawkina poprowadzi ten dzisiejszy mecz.
Ten dzisiejszy finał.
Hany Wambach.
Wambach. No, no tak mówię.
Już blisko pola karnego.
Nie, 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 nie możemy pozwolić, żeby wrzuciła i właśnie tracimy bramkę.
Carli Lloyd! Gol! Piłka odbiła się od bramkarki ku jej rozpaczy i wpadła do siatki. Pierwszy gol w ósmej minucie spotkania.
Pięknie to.
To nie był udany ślizg i mamy rzut wolny.
Oj, mamy, mamy, mamy okazję. No Boże!
No to nie jest futbol amerykański. Wysoko nad poprzeczką. Julie Johnston.
No, Stany Zjednoczone to jest jeden z tych lepszych właśnie reprezentacji kobiet.
Carli Lloyd.
Bo przecież jest najlepszy chyba... Nie, Niemcy są najlepsze, ale jeśli chodzi o to, to...
Ofensywnie, ofensywnie, panowie. Panie.
Dobrze, wzdłuż linii bocznej.
Panowie i panie. Jestem.
Melissa Tancredi. Desiree Scott. Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę.
Ole mi Holiday zjechała.
Do obrony to gra na alibi.
Ma, ma naprawdę Holiday.
Czyste, udane wejście. Desiree Scott.
Szkot, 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 Szkot.
No, z tego miejsca można strzelać.
Kurde, za plecy.
Whitney Eugene. Sydney Leroux. Megan Rapinoe.
Jeśli przegramy to, to ja się po prostu załamię.
Heather O'Reilly. No, takie zagrania często kończą się utratą piłki. Przejęcie piłki pod własnym polem karnym, dobra interwencja. Dobrze odegrała głową do rywalki.
Ale spokojnie, jeśli to rozegramy na spokojnie, to jeszcze będziemy, jeszcze będziemy świętować.
Wilkinson.
Właśnie o... Mniej więcej tak, ładna, ładna, ładna klepa.
Adrienne Leon broni! Piłka wychodzi w pole.
Naprawdę wyszło mi to idealnie.
Ależ walka o piłkę.
Mamy tak, tak praktycznie Puchar Ameryki Północnej.
Możemy teraz na spokojnie prześledzić tę wcześniejszą sytuację. Fenomenalnie to obroniła. Bardzo ważna, dodająca pewności siebie interwencja. Ma możliwość odegrania.
Leon.
Desiree Scott! No niestety, niecelny strzał.
Scott, tak mocno, jednak nie udaje się wciąż zdobyć bramki. Chociaż mamy oczywiście więcej strzałów, jeszcze to sprawdzę, ile mamy strzałów. My mamy aż trzy strzały. Jeden celny. Spodziewałem się, że będzie tego więcej.
Megan Rapinoe. No, może teraz centrować. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Świetny odbiór.
Christine Sinclair. No, zastanawia się, czy nie strzela.
No nie.
Znakomicie, w tempo. Szansa! Dobra obrona Poppelsdorf.
Taki laczek na solo. Kiedyś oglądałem jeden mecz właśnie kobiet. Akurat grały Stany Zjednoczone z Anglią chyba. To było dawno i właśnie broniła stan na bramce solo i to było naprawdę... Sam się zdziwiłem, że ona tak potrafi bronić.
Za nami pierwsza połowa spotkania, w którym jedna z drużyn wywalczyła sobie przewagę.
Niesamowity bram... Niesamowita bramkarka.
Zaczynamy drugą połowę.
Jeszcze chyba na ataku była Wambach, z tego co chyba pamiętam. Też, też bardzo dobry napastnik. Napastniczka. W tamtym meczu oczywiście, bo tam, tam raz obejrzeć to ja sobie mogę mówić, tak?
Udane podanie. Kaylyn Kyle.
Tak słabo, bo się nie obróciłaś, gamoniu.
Szkoda, niecelnie.
Oczywiście, kto by chciał, żebym ten mecz przegrał. Większość z was. I Sports.
Christine Sinclair. No, już blisko pole karne.
No. No.
Ładnie się zapowiadało, ale się zepsuło. I piłka wybita do przodu.
Aha.
Dobre przejęcie, brawo.
No nie tak.
Wybijają teraz do przodu. Desiree Scott. Dobre podanie. Dobrze, udane czyste odebranie piłki. Christine Sinclair.
Kurde, nie może to przejść jakoś. Jest sześćdziesiąta minuta i ja się staram jak nie wiem.
Kanadyjki będą grę od rzutu z autu.
Już ładnie wszystko wpadało z Niemkami.
Reprezentacja U S A będzie witać zawodniczkę.
W półfinale też nie było źle.
Dobrze, do przodu.
Finał nadszedł, no i bach, jak zwykle.
Fatalne podanie, no i strach.
Idzie mi fatalnie. Ale to w sumie z mojej winy, bo sam sobie powiedziałem, że lepiej do niej nie podchodzę, podszedłem kawałek.
Stracona okazja do zdobycia gola. No i mamy stratę piłki.
No weźcie to podajcie dokładniej w końcu, no bo to już czwarte podanie z rzędu i czwarte złe podanie z rzędu. Wambach i Morgan, może być coś gorszego?
No, dobra pozycja, by dośrodkowywać.
A czy no dla tego, dla drużyny przeciwnej, przecież to są dobre napastniczki. Dawaj, biegnij, wyciśnij z siebie te siódme poty. A wiecie, co mnie najbardziej wkurza w tym?
Złe I strata w środku pola.
Że zawsze jeśli byście grali, to nie wiem, czy tak jest naprawdę, ale ja mam taki domysł, że zawsze drużyna przeciwna, komputer, ma zawsze full, full tego, full, no full życia, full tego, full zdrowia, full energii, o.
Whitney Jen. Julie Johnston.
Full energy, Pełnej, pełną ma energię i to mnie drażni, bo moi zawodnicy są zajechane, jak nie wiem, a komputer jak zawsze ma lepiej.
Carli Lloyd. Zespół traci piłkę. Desiree Scott. Czysta interwencja, przejęła piłkę.
Zobaczcie, jak oni się ruszają, jak nie wiem, jak kasztany, Leonardo Kasztany.
Megan Rapinoe.
Bo nie ma to jak strzelić bramkę i postawić kas. No, no widzicie sami, co tu się dzieje. Widzieliście chyba w grupach mecze, to wychodziło wszystko, bo co, się wygrywa, tak? No Bruce ten dupę.
Bardzo dobrze wyczuła intencje rywalki i przejęła podanie.
Jeszcze mnie nabij. No nie. Nie.
Carli Lloyd.
Nie.
Dośrodkowanie.
No oni mnie wszystkimi, no, podaj szybciej.
Lore Sesselmann. Coś tam się stało. Nie wiem, czy nie nadciągnęła sobie mięśnia.
No jak zwykle moja, nie? Bo kto inny.
Blisko pole karne, może strzelać. Znakomita wymiana. Sophie Schmidt. Świetnie interweniuje.
No i też nie można jej przełamać tej solo. Co ona ma? Turbo. No brawo, Leon. I to jest właśnie te zajechanie zawodniczek. I to jest właśnie najgorsze, bo zobaczcie, ich siłę, a moją siłę. To jest, to jest właśnie nie fair według mnie.
Bardzo dobra opinia.
Co robi E A. No do piłki biegnę nią, do piłki nie. Oczywiście ta seria już się zakończyła. Bo nie, nie zdobyliśmy mistrzostwa kobiet, bo oczywiście E A Sports.
Trener wprowadził nowych zawodników, ale nic się zmienić w ustawieniu.
No właśnie, mam piłkę, podaję do tych, ale nie.
Wciąż są prowadzenie.
Dobra. Turniej był fajny. Pierwszy na YouTube chyba turniej kobiet. Nic się nie stało, że przegraliśmy, każdemu się zdarza. Dobra. Żegnam Sebek Sebek. Cześć.